Cześć, witajcie drogie panny. Zapraszam Was na czytanie na miesiąc marzec. Oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc, Wenus, tak, i wedyjskim, jaki macie. Oczywiście o jeden w tył, tak? Jak panna, no to wiadomo, że lew, czytanie dla lwa, które już jest dostępne oczywiście na moim kanale. O, jeszcze żądza, <laughs> karta lwa mi wyskoczyła. Ja zapraszam Was do obserwacji, do subskrypcji, jak i do czytań indywidualnych jeszcze, jeśli macie taką potrzebę. Więc zobaczymy, z jaką energią wchodzicie w miesiąc marzec. Królowa dysków z przełożenia. Oj, książę kielichów. Książę kielichów. I smutek, trójka mieczy. Dobra, zobaczymy. Obecna sytuacja. Oj, koło fortuny. I co wychodzi naprzeciw? Oj, i tak, księżniczka dysków. Drogie panny, to przede wszystkim może być nowy początek. Tak, i to jest właśnie Wam być może pisane z przeznaczenia, <clears throat> z losu, bo koło fortuny to jest karta właśnie losu. W takiej obecnej znajdujecie się sytuacji, czyli <clears throat> co byście nie chciały, los i tak to zrobi za Was. Chociaż to równie dobrze może być tak samo i karta ciąży, tak, spodziewania się dziecka. Jeszcze rycerz buław odwrócony, o matko. Rycerz buław odwrócony, czyli nie działać przede wszystkim pochopnie, tak, i tak nagle. Lub z taką niedojrzałą energią możecie mieć do czynienia z człowiekiem, który po prostu w taki sposób też zachowuje się wobec Was, tak? Taki, że przede wszystkim nie dość, że skrajnie nieodpowiedzialny emocjonalnie, to tak samo i pod względem uczuciowym i na bazie seksu, seksualności, tak, bo coś jest przed Wami ukryte. Coś jest przed Wami ukryte, jakaś tajemnica, energia raka, tak, dlatego podchodźcie przede wszystkim pod tym względem z roztropnością, jak już sama karta pokazywała ósemki buław, jeśli chodzi o finanse i budowanie czegoś na przyszłość. Zobaczymy dlaczego w obecnej sytuacji na miesiąc marzec właśnie jest to koło fortuny. Przepraszam, to jest cztery buławy. Nie koło fortuny, ale tak wygląda koło fortuny. Ja się pomyliłam, przepraszam Was serdecznie. Cztery buławy to jest jakieś zwycięstwo, to świętowanie, to być może zaręczyny, tak? Być może z powodu tego dziecka planujecie ślub albo właśnie zawarcie związku małżeńskiego. I tu jest w karcie sprawiedliwości, karta sprawiedliwości, jasna ocena sytuacji. To, co wychodzi naprzeciw, to też zodiakalna waga. Ale zobaczymy, dlaczego cztery buławy.
To świętowanie to jest radość, to jest rozpoczęcie czegoś nowego, wejście. No, ale tutaj to nie będzie to chyba, o czym marzyłyście, tak? Tutaj jest płacz nad czymś rozlanym, no. Być może ktoś powróci z przeszłości. Też tak może być, tak? Ktoś, kto was zranił. I tutaj, no, z tego nie byłyście zadowolone i tutaj był konflikt, walka z tą osobą. Nie wiem, czy ta talia mi się tak odwróciła. Odwróciłam talię. Czyli tak to powinno być. No, ale ta osoba przede wszystkim, jeśli to jest nowy początek, zacznę od początku. Tworzenie czegoś nowego, tak? Spełnienie, jak tutaj ta karta pokazuje w czwórce buław. To jest tak samo i zaręczyny, ślub, partnerstwo, zawarcie związku, zaręczyny, stworzenie czegoś nowego, nowego projektu, coś osiągniecie, tak? Ale w piątce kielichów marzycie, marzycie, bujacie w obłokach, tak? Bo nie cieszycie się z tego, co macie, tylko wy chcecie więcej. Wy chcecie więcej i tutaj jest konflikt wewnętrzny z tego powodu. Ale tutaj wychodzicie z jakiejś klatki, z jakiegoś uwięzienia, bo to są jakieś niedojrzałe energie lub tkwicie w tej klatce. Tak, ja nie wiem, dlaczego te karty mi się odwróciły, bo już je wcześniej przekładałam i nie były odwrócone, a teraz odwrócone, bo możecie mieć do czynienia z jakąś niedojrzałą energią, jak tam się pokazał rycerz przede wszystkim odwrócony buław. Tak samo i a tutaj paź buław, no tutaj będą działania w tym kierunku, tak, ale tutaj przede wszystkim nie sabotujcie samych siebie i też nie tkwijcie w takiej klatce emocjonalnej lub zamknięciu, tak, bo to jakbyście sobie stwarzali sami sobie więzienie i taka jest energia blokad i wy z tych blokad musicie wyjść. Dlaczego energia sprawiedliwości się pokazała w tym, co wam wychodzi naprzeciw? To mogą być sprawy urzędowe, prawne, finansowe, tak, lub jasna ocena sytuacji, w której się znajdujecie lub znajdziecie, tak, w miesiącu marcu. Arcykapłanka. No właśnie, kobieta w ukryciu, tak? I proszę, po raz kolejny. Piątka kielichów. Dowiecie się być może o osobie trzeciej. I tu jest transformacja, odejście, tak? Bo tutaj coś miało być budowane. I po raz kolejny odwrócona czwórka. Wychodzicie, bo to jest rutyna. Rutyna przede wszystkim, że to nie jest to, co oczekiwałyście tak naprawdę. Wy chciałyście coś innego, tak? A tu okazuje się, a kuku, że to po prostu Jednak to nie jest to i przez to powstaje konflikt. I wy odcinacie się jako królowa mieczy, bo tutaj było budowane coś z pasją, z pożądaniem, z namiętnością, a nie po prostu <clears throat> nic na twardych fundamentach. I to dlatego musi odejść, musi runąć. No i co tutaj? Chcieliście zbudować nowy dom, nową rodzinę, stabilizację, chociaż karta arcykapłanki to jest przede wszystkim karta, jeśli to jest wasza energia, drogie panny, to przede wszystkim kierować się mądrością, dojrzałością. I też jeśli coś planujecie, zachowajcie to w tajemnicy, tak nikomu się nie chwalić, ale przede wszystkim zachowajcie wewnętrzną równowagę, tak? I kierujcie się własną intuicją. I tak samo tutaj możecie mieć też do czynienia z osobą też i taką, która zajmuje się ezoteryką, magią, tak? Z taką osobą możecie mieć też do czynienia. <clears throat> A w karcie właśnie sprawiedliwości, tak jak powiedziałam, jasna ocena sytuacji, czyli tutaj równowaga, tak? Równowaga i wy będziecie chciały tę równowagę zachować, kierując się właśnie własnym doświadczeniem, tak? Mądrością, dojrzałością. <clears throat> Zobaczymy, dlaczego znajdziecie się w takiej sytuacji. Co jest tego powodem, drogie panny? Co jest tego powodem? Dwójka mieczy. Wybór. Co do miłości, związków, uczuć lub szans, które pojawią się na waszej drodze, tak? I tutaj będzie zwycięstwo, ale właśnie żądza, to jest moc, to jest siła, to jest władza, tak? I wy w tym kierunku postawicie granice, by będziecie przywoływać te siły, żeby to, co złe, to, co wam nie służy, odciąć, tak? I żeby rozpocząć po prostu coś nowego, to jest stworzenie nowych projektów po jakiejś porażce lub odcięcie od tego, co wam po prostu nie dało spełnienia. Proszę, też kielichów, osoba emocjonalnie niedojrzała, która, no, z którą być może planowaliście zbudowanie jakiegoś związku. No i przechodzicie w energię wisielca po tym wszystkim. No. Tak, szybkość w działaniu. Tutaj będzie szybkość w działaniu, by osiągnąć tą stabilizację, równowagę. A tym bardziej cesarzowa matka, żona, tak, partnerka, osoba odpowiedzialna, która wie, czego po prostu chce. I tu, no jeszcze rycerz buław. Tutaj będziecie chcieli wyjść z takich konfliktów, z energii walki. I tu jest wybór pomiędzy dwoma osobami, wybór drogi, tak? Tak samo jak i tutaj właśnie w miłości dwójka kielichów. To tak samo będzie wybór pomiędzy dwoma osobami. Dlaczego dwójka mieczy?
No księżyc, no właśnie, osoba w ukryciu, tak? Czegoś nie wiecie, coś jest niewiadomą i po raz kolejny, as mieczy, odcięcie się od tego, bo co, bo ty były zdrady? Zdrady, tak. I co, jakieś niedojrzałe uczucie, tak, co do budowy stabilizacji. No właśnie, tutaj jest podróż pokazana, czyli podsumowanie tak samo i zysków, i strat tego wszystkiego, tak, summa summarum, w końcu widzicie, z czym to jest związane, ale wy tutaj przedstawiacie się jako księżniczka pucharu, wy też lubicie chyba tak bardziej otwierać się na nowe możliwości, na nowe uczucia, takie świeże, tak żeby były. Wraz tutaj z budową stabilizacji rodziny, planowanie jakiegoś wyjazdu, by spełnić swoje marzenia, ale tutaj są energie toksyczne, to jest iluzja, to jest wszystko budowanie w iluzji. No, ale czy będzie ta równowaga w braniu i w dawaniu, bo tutaj jest iluzja pokazana w spełnieniu marzeń. No, król kielichów, no niedojrzałe, wy tkwicie w tej klatce emocjonalnej i się do tego chyba przyzwyczajacie i co to was po prostu przytłacza. No. No, bo tu jest wszystko pisane pod, o jeszcze siódemka mieczy. Siódemka mieczy to jest oszustwa, kłamstwa i tu w karcie wisielca przede wszystkim to też jest energia seksualna, co potwierdza jeszcze król buław, tak? Król buław to jest osoba, <clears throat> którą kieruje pożądanie, zaborczość pod tym względem. I tutaj właśnie być może wy tego nie widzicie. Albo się dopiero o tym przekonacie. Teraz, co odejdzie do przeszłości, drogie panny, w tym miesiącu? Co odejdzie do przeszłości? Poznacie drugie oblicze być może tej osoby, którego jeszcze wcześniej nie znałyście. Co odejdzie do przeszłości? Trójka kielichów. To może być też i świętowanie. Nie będziecie czego świętować, albo zdrady. Bo co? Bo właśnie rycerz kielichów, tak? Zodiakalne ryby się pokazują, czyli niestałość w uczuciach, zdrady. Zdrady, no. Bo to jednak zaspokojenie własnych potrzeb, tak? Energia po raz kolejny wisielca, też energia ryb się pokazuje, no. I ucisk z tego powodu będzie przytłoczenie, zepsucie w siódemce kielichów, bo ja nie w obłokach. Jeszcze książę kielichów, taki, który lubi eksperymentować pod względem uczuć i uważajcie, żebyście nie zaliczyły z taką osobą wpadki, bo to jasno pokazują te karty. Dlaczego trójka kielichów? Takiż też pan lubi eksperymentować w różny sposób. Dosłownie. Wszystkiego musi spróbować. I to nie jest osoba do trwałej relacji.
No, rycerz Pentakli. Z taką też osobą być może ona wyjdzie z propozycją i ta propozycja odejdzie, tak, to co odejdzie. Odejdą te straty i tutaj wraz z tym zamiar rycerz Pentakli to niby tak z profesjonalnego punktu widzenia to jest budowanie starane czegoś od nowa, perfekcyjnie podchodzenie do pracy, do zysków, do finansów, tak, to rozpoczęcie budowania, ale tutaj w karcie, co jeśli chodzi o te trzy kielichy, tak, i to, co ma odejść do przeszłości w tym rycerzu Pentakli, jak dla mnie to jest nieodpowiedzialne podchodzenie co do finansów. To jest takie nieroztropne wydawanie pieniędzy, tak, przez taką też i osobę i to powinno odejść do przeszłości, to jest zakończenie tego cyklu. No, bo tutaj są młode energie takie niedojrzałe pod względem budowy stabilizacji rodziny, bo tutaj są toksyczne pokazane cały czas, tak, i proszę, i manipulacje wyjdą pod względem pieniędzy. Tak samo się pokazuje pod względem uczuć, oszustwa, kłamstwa. Właśnie i co? I będzie konflikt, będzie przybicie. Będzie, tak, bo to jest być może ze sprawy związane z dziećmi, albo nieodpowiedzialne właśnie podejście, tak, bo to jest też i nowy, jest niby pokazany nowy początek, tak, ale to też jest karta głupca, to jest właśnie z tym związane taką niedojrzałą energią. No i w karcie sprawiedliwości właśnie i po raz kolejny dwójka mieczy. Wszystko wyjdzie na jaw <clears throat> i wybór drogi. Do tego dodam, że w karcie głupca to też sprawy sądowe mogą być związane z dziećmi, tak, o czym być może wcześniej nie wiedzieliście, jeśli to nie są wasze energie. Jeśli to są wasze energie, to właśnie takie być może zaistnieją. No. Teraz, co przyjdzie? Co przyjdzie? Czego się możecie spodziewać w miesiącu marcu? Co może przyjść w miesiącu marcu do panienek? Oczywiście energie są płynne, tak? Mogą one przyjść w kolejnych nawet miesiącach, to zależy od sytuacji. Zwycięstwo. To jakieś zwycięstwo, ale pod względem tworzenia, kreacji własnej rzeczywistości, albo zwycięstwo pod względem właśnie oszustw i kłamstw, manipulacji. Te manipulacje, te kłamstwa wyjdą po prostu na jaw. Tak, pod względem rozpoczęcia czegoś nowego, bo tutaj jest coś świeżego, niedojrzałe uczucie. I tu przede wszystkim diabeł, toksyczność pod względem żądzy, pożądania, tak? To jest niby kierowanie się męstwem i tym wszystkim, tylko że tutaj jest zaborczość. To jest pokazana przede wszystkim zaborczość. Tak samo i pokazuje szóstka buław, tak? Bo to wszystko było budowane na pożądaniu. Na pożądaniu, widzicie, odwrócona dziewiątka pucharów. Czas wyjść z iluzji.
Czas wyjść z iluzji. Dlaczego ta szóstka buław? Uważajcie na osoby zaborcze, a tym bardziej jeśli macie takiego partnera lub z taką osobą będziecie mieć do czynienia. A jeśli taka wasza energia, no to uważajcie po prostu. Panna. Tak, wyjście z iluzji po raz kolejny. To jest niby spełnienie marzeń siódemce, ale też i wybory, tak, zbyt wiele. I ta osoba właśnie jest zaborcza, cesarz, tak. Cesarz to ona musi mieć ludzi po prostu według siebie ustawionych. Tak jak ona tego chce, tak? I tutaj będzie walka o to i działanie. Być może po jakiejś zdradzie i zawodzie i czas będzie porzucenia tego, no, porzucenia tej żądzy, tego pożądania i postawienie jasno na swoim. I to jest wygrana. I do tego jeszcze królowa buław, baran, lew lub strzelec, z taką osobą możecie mieć do czynienia. I to jest zakończenie spraw, być może nawet i sądowych, bo tutaj wyszły jakieś zdrady właśnie z tym związane. I to jest porzucenie. Porzucenie, by być może zbudować coś nowego. No i to jest zwycięstwo. I to jest Wam pisane z losu. No i jeszcze król buław, czyli dwie osoby. Dwie osoby, być może para, małżeństwo, tak, która o coś walczy. No, o spełnienie marzeń. No, jeśli chodzi o dom, stabilizację, o rodzinę. Tak, i to jest odcięcie się. Odcięcie się w karcie sprawiedliwości po raz kolejny się pokazała co do właśnie wyboru miłosnego, wybór drogi. No i osadzenie się już na stałe być może w związku nowym, bo to się pokazały jasno rozwody, zakończenie jakichś związków, tak, nieudanych, toksyczne energie, kłamstwa, oszustwa, manipulacja. Dobrze. No i właśnie, jak tutaj pokazuje siódemka, to też jest wiele do wyboru, tak wiele opcji do wyboru w tym możliwości, ale to też to jest taka zaborczość pod względem taka spełnienia tych marzeń, tak może postawienie pod ścianą, albo ktoś Was postawi pod ścianą, tak, być może różnymi sposobami. Dlatego też pilnujcie się na takie też i działania z kogoś strony. Teraz wpływy otoczenia, tak?
Ale po raz kolejny arcykapłanka. Uważajcie na tajemnicę, czegoś nie wiecie, tak? Tutaj coś jest przed wami ukryte. No, tutaj są działania być może w związku z rodziną, z wyjazdem jakimś, tak? To jest karta słońca, spełnienie marzeń lub związane z dziećmi. I to jest właśnie karta sądu i w tym kierunku będą działania, zakończenie być może jakichś spraw, jeśli chodzi o stabilizację w równowadze w braniu i w dawaniu, tak? Bo tutaj jest wygrana, tak, lub dojście do jakiegoś rodzaju pogodzenia się. Bo, no i tutaj jest wieża. Tutaj będzie walka w tym kierunku. Będzie walka, będą spory i tutaj jest zakończenie wieży. No, zakończenie po wielkim zmaganiu się i właśnie i zakończenie cyklu. I wtedy dopiero będziecie wymogły rozpocząć coś nowego. Tylko uwaga właśnie na tą moc, na tą żądzę, bo to jest przede wszystkim toksyczna energia w karcie arcykapłanki. To może być kobieta w ukryciu lub kobieta, o której nie wiecie, tak? I ona właśnie z otoczenia, jeśli wychodzi, być może się o niej dowiecie od kogoś, tak? To też, jak mówiłam, osoba, która kieruje się mądrością, dojrzałością. Jeśli to jest wasza energia, to już jak wcześniej mówiłam, tu arcykapłanka, tu arcykapłanka. Osoba, która nie da się zbić z tropu, tak? Która ona panuje nad swoimi emocjami, jest dojrzała duchowo i też właśnie może zajmować się ezoteryką. Proszę, dwie karty mi się wyciągnęły. Wyjdą jakieś oszustwa, kłamstwa, tak? Pod tym względem. I co? Bo brak równowagi w braniu i w dawaniu było i były zdrady. Być może właśnie przez tą trzecią kobietę, tak? W ukryciu. No i to jest pozostawienie, pozostawienie króla pucharów, rak ryby, skorpion, bo co, nieodpowiedzialnie podchodził do związku, który chcieliście stworzyć. I tu przede wszystkim transformacja w tym kierunku. Transformacja, by zbudować po prostu coś nowego. Coś nowego, po prostu wybór, po prostu jeśli chodzi o związek, o miłość, tak, na przyszłość. Wasze uczucia i obawy w miesiącu marcu. Uczucia, obawy w miesiącu marcu. Oj. Wyjście z iluzji, tak, nie będziecie już marzyć, tak, bo tutaj jakby tak było, to nie będziecie się cieszyć z tego, co macie, a tutaj jest jeszcze bardziej, tak, takie stany, wyjście z tych stanów depresyjnych, zaczniecie oddychać pełną piersią, zaczniecie czuć chyba tą wiosnę, bo to jest księżniczka pucharów. To jest świeża energia, tylko że uważajcie, energia diabła, tak, tutaj będą braki, tutaj jednak ta stabilizacja zaburzona będzie i to musi po prostu odejść, odejść te toksyczne energie, te manipulacje, te kłamstwa, tak, w karcie śmierci to musi odejść ta energia, po prostu wyjście z zawieszenia, by zaspokoić własne, a tym bardziej właśnie rycerz kielichów, no.
Bo co? Bo to jest karta mocy. Wy musicie się przede wszystkim kierować siłą, żeby osiągnąć tą stabilizację. No, bo widzicie, tutaj są działania. W Książę Buław to jest, on dużo gada, mało robi, żeby pod względem budowania czegokolwiek na przyszłość. A tu Królowa Dysków jeszcze, zodiakalny koziorożec, tak? To może osoba być spod takiego znaku lub takiej energii, która ona tam patrzy w dal i wyczekuje być może, co jej los przyniesie i działa na pewno w tym kierunku, by spełnić swoje marzenia. Lub to jest osoba właśnie z przeszłości, która właśnie z tym też człowiekiem ma jeszcze sprawy niedokończone. Lub to jest ta osoba trzecia, tak? Być może partnerka, żona, jeśli jesteście w związku trójkowym, tak? Jeśli być może wasz partner ma rodzinę, ma dzieci, ma męża, ma żonę, tak? Lub odwracajcie sobie energię tak samo. Panowie, jeśli jest taka kobieta właśnie, która ma właśnie męża, dzieci, rodzinę, to ona na to będzie patrzeć. I co? To jest wybór drogi. To jest wybór drogi, obranie kierunku, wyjście, bo to wy cały czas tkwicie w tej klatce, tak? Macie nadzieję, ale co? Tutaj jest rutyna, to jest, tutaj się nic nie zmienia. Tu jest taka stagnacja brak ruchu, blokady i wy musicie wyjść z tych blokad, zacząć działać, wybrać ten odpowiedni kierunek, bo co? No bo tutaj, no niestety zdrady, tak? Zdrady, nie jesteście sami. Bo to musi po prostu odejść do przeszłości. Aj. No ciężkie energia. Tutaj pod względem związku, budowania, tak, wy być może dajecie z siebie zbyt wiele, ale tutaj druga osoba nic, tak, tylko ona się dobrze zabawia waszym kosztem, a wy stajecie na głowie, żeby to wszystko być może jakoś zbudować, jakoś osiągnąć, żeby wszystko było na tip-top. Wynik i rada. Widzicie? Widzicie? Jak mówiłam, wy czegoś nie wiecie, coś jest przed wami ukryte. Nie bać się działać, zawalczyć o swoje, tak? Kierować i przede wszystkim intuicja. Intuicja na pierwszym miejscu, bo co? Bo to jest żądza. No. To jest żądza, to jest pożądanie, to jest wszystko budowanie na pożądaniu, na kłamstwach, na manipulacjach i wy też nie okłamujcie samych siebie, tak? Bo to jest, wy po prostu jesteście manipulowani, a tutaj widać, jaki będzie wynik. Porażka, kłótnie, tak? Spory, konflikty. I po raz kolejny piątka pucharów, zawód, tak? Będziecie płakać nad rozlanym mlekiem, a tutaj to nic nie da, bo tu jest potrzebne przede wszystkim postawienie na samych siebie, drogie panny.
Ściągnięcie tej opaski z oczu. Proszę, by mieć. Karta gwiazdy Wam sprzyja w pokonaniu tego wszystkiego. To też zodiakalny wodnik, tak? Być może z taką osobą spod takiego znaku możecie mieć do czynienia lub z taką energią. No. No i tutaj królowa buław. Baran, lew lub strzelec i karta sądu sprawiedliwe, sądu ostatecznego, tak? Sprawiedliwości. No i manipulacja. <laughs> O Jezu. Pod tym względem, no, cesarzowa i rycerz pucharów. No to przede wszystkim tutaj zajdą manipulacje w stosunku do jakiejś kobiety, cesarzowej, matki, partnerki. Jeśli to jest wasza energia, uważajcie też na takiego człowieka, który wam przyjdzie zaoferować być może zbudowanie jakiegoś związku, tak, wyjdzie z jakąś ofertą, ale tutaj jasno postawicie chyba raczej granicę lub ta osoba, tak, bo ona nie pozwoli sobie zburzyć tej stabilizacji, a tym bardziej no cesarz, taka osoba zaborcza, nie wiem, o, to jeszcze karta mi się jakoś odwróciła, karty mi się podwracały. A czemuż tak? No, widzicie, wieża mi się odwróciła jeszcze. No i dziewiątka. No, bo tu po prostu jest jasno pokazane, że czeka po prostu Was zranienie, a tu w karcie sprawiedliwości jasna ocena sytuacji. Ta królowa buław, baran, lew lub strzelec, taka osoba spod znaku przede wszystkim lwa mi się tutaj rysuje. Ona sobie nie pozwoli, to jest transformacja takiej też i osoby lub ta kobieta po prostu ona zmieni sposób działania, podejścia, by osiągnąć swoje cele. W karcie sprawiedliwości tutaj jest pokazana, tak, walka po zdradzie, po kłamstwach i zostawienie tego. I być może ta osoba też jest w ukryciu, tak, o której nie wiecie, przed wami. Zwróćcie na to uwagę. To może być partnerka, to może być kochanka, jak i tak samo osoba w tym, trzecia osoba w tym związku. Oj, oj, karty mi się sypią. Także, drogie panny, nie dajcie się zmanipulować i życzę Wam udanego miesiąca, oby Wam się dobrze działo i przede wszystkim wyjdźcie z tej klatki, którą sobie właśnie stworzyliście. Potasowałam karty, bo coś jest przed Wami ukryte. Potasowałam przed chwilą karty, która była wcześniej, był księżyc i teraz jest po raz kolejny księżyc. Nie bać się, wyruszyć z miejsca i odkryjcie to, czego nie wiecie. No, bo to jest energia taka niedojrzała, nie wierzcie w fałszywe informacje i bojki, plotki, bo to Was po prostu zniszczy, to Was zrani i później będzie płacz, lament i zgrzytanie zębami, czego oczywiście tego Wam nie życzę, ani trochę. Także z całego serca Was pozdrawiam i życzę <laughs> I życzę tak, dobrych energii, tak, oby Wam się ułożyło i zapraszam oczywiście do kolejnych czytań. Pa!